Cześć, tutaj Grodzisk, chociaż też już nie do końca. Mam dla was pewną informację dotyczącą nagrywania na YouTubie. Już nie będę nagrywał na tym swoim starym kanale, czy na Grodzisku, ponieważ wystąpiły pewne błędy, których już nie mam siły naprawiać. I dlatego zacząłem nagrywać, założyłem nowe konto i zacząłem nagrywać na nowym koncie. Ono się nazywa ArrKenko. O, tak się pisze, ArrKenko. Jeszcze zresztą w opisie tego filmu podam wam, no, linki właśnie do tego wszystkiego. Ale no teraz już się nie nazywam Cześć, tutaj Grodzisk, tylko Cześć, tutaj ArrKenko. Ponieważ no już nie miałem siły właśnie do tego kanału. Jakoś mi się pewnie uda wrzucić ten film, co teraz go nagrywam. Najprawdopodobniej mi się uda, ale no, a jak nie, to dam jakieś info. O Boże, jest 9 rano. Ech, zmęczony jestem. Czy tak, jeżeli chcecie dalej oglądać mnie, jak się wygłupiam, komentuję i TP i TD, to zapraszam właśnie na mój nowy kanał ArrKenko. W tym momencie co nagrywam? Nagrałem jeden odcinek The Binding of Isaac, jeden odcinek Painkillera, jeden odcinek Feara, a tutaj się renderuje drugi odcinek Feara. No i to by było na tyle. Jeżeli chcecie dalej mnie oglądać, to zapraszam na mój kanał nowy ArrKenko przez dwa ry. No, zresztą linki i tak podam w opisie filmu. No, czyli na razie, cześć. Bye!